I hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj dowiecie się, jak zrobić high score'a w grze pod tytułem Taming.io. Gra to jest coś w sumie podobnego do Starve, taki survival, ale trochę bardzo inny. Ja już, jak widzicie, tutaj trochę pograłem. Trochę. Ale no. Czym się różni Taming.io od Starve'io? Tym, że na przykład tu są zwierzęta. Znaczy w Starve'io też są zwierzęta, ale tu się da mieć jakby swoje własne zwierzęta, które będą walczyły jakby z tobą. Tych zwierząt jest naprawdę masa. Są od wilków, jakichś królików, tych foksów, tych, no co to, lisów, o lisów, byków, polarnych jakichś miśków. A są tutaj nawet fair, co to był fair? A, wróżka. <laughs> Możemy nawet wróżkę mieć. No. Możemy mieć smoka, który jest mega OP. Możemy mieć Ice Golema, sowę, Goldfisha, co prawda teraz już nie możemy mieć, bo to było jakby takie limited edition, że tak powiem. Tych zający też nie ma, bo to zostało na Wielkanoc dodane. Mamy pająki czarne, białe, chodzące grzyby, więc no, jest coś. Ja oczywiście mam królika i wilka, bo nie mam innych. Ale może się to za chwilę zmienić, bo otworzymy sobie tak zwanego pet chesta, którego wypadają mi Ice Bear, w sensie polarny niedźwiedź, Brown Owl, czyli sowa i Polar Cat, czyli tchórz. Klików continue. No i właśnie, jeżeli na przykład taki Polar Cat, ten tchórz, tutaj będzie 50 na 50, to wtedy będziemy mogli na przykład go mieć już od razu na start. Tak, no.
Ale dobra, zróbmy sobie tego HS-a. Serwer, no jest sobota, no to jest co przepełnione. Ale dobra, niech będzie ten Nowy Jork. I zaczynamy, tak? No, taki krótki wstęp. Pierwsze, co robimy, tutaj już nie trzeba dbać o, nie wiem, o zimno, o nic. Pierwsze, co robimy, to patrzymy na pasek w lewym dolnym rogu. Jest taki paseczek, on jest teraz biały. I jeżeli dojdzie do tej fioletowej części, to znaczy, że staje się noc. A po nocy mamy wiosnę, coś takiego. No i to są takie jakby trzy pory roku, że tak powiem. I no. Czemu one się różnią, to już nie chce mi się tego <laughs> tłumaczyć. Dobra, ale mamy właśnie, pierwsze, co robimy, to się jak się respimy, to uważamy na lynksy, trochę mi się laguje. Uważamy na lynksy. Otwieramy skrzynki, bo skrzynki dają nie dość, że dużo agent. Kurczę. Otwieramy skrzynki, a ze skrzynek wypadają goldy jabłka, za które możemy otwierać pet chesty, ale nie tylko, bo też chesty ze skinami. No i tu mamy 5 broni. No idź! Idź stąd. Ja odcinek nagrywam, poradnik. Idź. No, super. I mamy 5 broni do wyboru. Mamy siekierę. Jest wolna, ale mocna jakby na zwierzęta i no więcej zbiera drewna, prawda? Mamy też sztylety. Mają jakby, są takie krótkie, ale są szybkie. Stone Spear, w sensie dzida. No jest długa i w sumie tyle. <laughs> Miecz. Miecz ma duży damage, ale nas chyba spowalnia. I młot, który zbiera no te. No, co to były resursy? Resursy to były przedmioty, nie, nie przedmioty. Surowce, o, zbiera surowce szybciej. I jest mocniejszy, mocniej jakby bije te ściany. Tutaj mamy ściany, możemy. My sobie weźmiemy, tym się najlepiej expi hammerem. Ale jeszcze jest katana. Tylko byśmy się musieli wziąć miecz. A co są sztylety, bo moim zdaniem są fajne. I cookie. Znaczy mamy do wyboru teraz Stonewall, czyli ulepszenie walli i cookie. Ja polecam wziąć ciasteczka, bo wtedy będziemy się szybciej leczyć.
I właśnie jedzenie nam jest niepotrzebne po to, żeby jeść, tylko po to, żeby się leczyć. Więc no. Mamy przeróżne zwierzęta, to jest akurat śnieżny królik. Na niego trzeba uważać, bo on może ugryźć. <laughs> Dosłownie i w przenośni. Mamy kolejnego. Nie chcę tego zaprezentować, bo na razie jestem za słaby na królika. Jak to brzmi w ogóle. Nie mogę zabić królika, bo jestem na niego za słaby, nie? Wiecie, o co chodzi. Mamy miśka. No i co teraz? No walczymy ze zwierzętami. Nasze pety sobie tu odkładamy, bo one nam są niepotrzebne. Znaczy one nam niby pomagają w walce, ale bardziej przeszkadzają niż pomagają. No i co? Taktyka na walkę, przynajmniej ze sztyletami, to jest po prostu obkręcanie się wokoło. Chyba, że, chociaż nie, bo misiek jest tak wolny, że nie dogoni was, no to możecie nawet tak sobie iść. No i mamy dalej. Turret. W sensie po polsku to będzie wieża? Nie wieża. Turret to jest działko, o, działo. No to jest takie automatyczne, że jak postawicie i nie wiem, będzie wróg czy jakieś zwierzę obok was, to to działko zacznie strzelać. Windmill, które polecam, bo to jak się postawi, to to daje jakby skora, tak samo z siebie. No spajki to już chyba nie muszę tłumaczyć, drzwi też nie. Fire Tower, Ice Tower i Electric Tower. A to jest turret, okej. Na Fire Tower to jest coś takiego jak turret, tylko że strzela ogniem, takimi fireballami. Ice Tower, jak jesteście przy nim, to on wypuszcza takie jakby kolce z lodu i te kolce was biją. A Electric Tower prawdopodobnie, chociaż nie jestem pewien, tu już ktoś mnie rajduje, daje nam prędkość po prostu, ale ja wezmę sobie windmill, bo to jest high score. Zwierzęta nam są niepotrzebne, niech tam zostaną z bidą. Bo można oswajać lepsze zwierzęta. I to nam się przydadzą te lepsze zwierzęta. Oto mamy skrzynkę. Skrzynki zbierajcie, tylko musicie być zalogowani. <clears throat> Żeby móc, nie wiem, skiny odblokować. To chyba logiczne, żeby skiny móc odblokować. Sowy, sowy, polecam oswajać sowy. Nie udało się. Polecam oswajać kruki. Udało się. Okej. I teraz co? No i teraz ten kruk będzie walczył z nami po prostu. Jaki skill ma kruk?
A, kruk wysyła takie jakby... Kruk wysyła jakby takie tornado z piór i to tornado jakby leci na przeciwnika. Nie dość, że mu zadaje obrażenia, to jakby on wokoło zadaje obrażenia. Nie wiem, jakby to <laughs> wytłumaczyć. Dobra. I teraz, jeżeli chcecie mieć na przykład bazę, jak ja teraz będę miał, to bierzcie sobie wręcza. W sensie klucz francuski. To będziecie mogli naprawiać ściany wtedy, jak ktoś was będzie rajdował. Nie umiem się wysłowić. Pająki też się opłaca oswajać. Problem w... No musiałeś się, jaki ty jesteś. Specjalnie wywaliłem peta, żeby oswoić pająka, on się obudził. Jaki skam. Dobra, dobra, bow. No po prostu strzelacie strzałami, a shield to też jest jak na przykład robicie HS-a we dwójkę, to jedna osoba bierze wręcza, druga bierze shielda, w sensie tarczę i tak jakoś. My sobie weźmiemy wręcza. A, tu są też bossy w tej grze. Każda pora roku ma bossa. I boss tam po pokonaniu go chyba dostaje się tam 30 tysięcy skora, coś takiego. Nie wiem, nie pamiętam już. I no. W ogóle co ja robię? Ja zbieram resursy, a ja powinienem... Chociaż nie, ja powinienem zbierać resursy. Powinienem zwierzęta zabijać, bo to mi dużo agę daje. Nie, wiecie co? Wiecie co? Ja sobie umrę. Ja sobie umrę i wezmę hammera. Ja sobie umrę i wezmę hammera. Bo z hammerem nie dość, że będziemy dużo expić, to jeszcze będziemy jakby wam to powiedzieć, no resursy farmić, tak? Super, cieszę się. Dobra. I tu jeszcze mamy za reklamę, możemy się zespałnić tam z wiekiem. Tam. I pamiętajcie, że im macie więcej wieku, a tym... Nie wiem, co się stało, ale wyłączyła mi nagranie. Dobra, nieważne. Teraz... A, hammera miałem wziąć. Właśnie, hammer, hammer, hammer. I No. Nie jest jakoś zbytnio ciekawe, ktoś tu nie oswoił kruka i oczywiście stał się agresywny. Nie wiem, jak to działa, ale okej. Oni niech się tam z nim męczą, nie wiem, skille możemy sobie użyć. No. Czy ja w ogóle mówiłem, że zwierzęta mają jakieś skille? Chyba nie. A to już wiecie, że zwierzęta mają jakieś tam Nie, mówiłem chyba, że kruk ma tam jakiegoś skilla. Dobra, windmille. To już mówiłem i wręcz. Dobra, dalej, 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 dalej. Lecimy, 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 lecimy. Dobra. Następny item. Siodło to jeżeli te zwierzęta urosną, to będziemy po prostu mogli jeździć na tych zwierzętach. Uwaga, nie na wszystkich, bo z tego co wiem na nietoperzu i na... Czekajcie, na nietoperzu i na wróżkach się nie da. Tak. Ale na większości się da. Aplator. Aplator to tak jakby zużywacie jedzenie, ale możecie leczyć zwierzęta, chociaż to jest niepotrzebne w sumie, bo zwierzęta mogą się same leczyć. I tu mamy slingshot, w sensie procent. I ona, nie wiem w sumie co robi, ale weźmy sobie w sumie siodło, bo czemu by nie. Czy jest jakaś baza? Dobra, nie, to jest poradnik jak zrobić HS-a. Nie jak rajdować ludzi i ich wnerwiać. Okej, mamy już złoty hammer. Te jakby rzeczy. O kurczę. Te rzeczy mają jakby to powiedzieć. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jakby poziomów. Jest właśnie ten podstawowy stone'owy, to jest golden, czyli złoty. Potem mamy rubinowy, potem ametystowy, potem szafirowy i na końcu są takie trzy. To jest do wyboru diamentowy, bursztynowy albo jaki tam jeszcze był? Albo szmaragdowy. O, tego słowa mi brakowało. Możemy z kruki, tu mamy trzy kruki do, tak, mamy trzy kruki do oswojenia. Oswoimy sobie. Oczywiście nie wyszło. Ale te zwierzęta są głupie. W sensie te moje. Się rzucają jakby... Nieważne. A i uważajcie, bo bossy zwierząt, niektóre was same z siebie atakują. Nie wiecie co, ja go zrajduję. Ja go zrajduję, bo tam widzę, że nikogo chyba nie ma.
Taka tandetna w sumie baza. A, tu niczego nie ma. XD, myślałem, że ktoś jakiegoś HS-a robi czy coś, a tu... No nic. A jak rajdujecie, pamiętajcie, żeby atakować drzwi, bo one są najmniej wytrzymałe. Dobra, no chodźcie, chodźcie, pedy. Tak. No tak, muszę pół bazy, już w sumie wiem, że to nie moje darmowe resursy. Pół bazy jakby rozwalać, bo grubasy, kurde, nie umieją przejść. A teraz nagle chcesz to mieć? Weź, ogarnij się. Dobra. Ja tu nagrywam, jak zrobić hajk. Dobra, siedź tam. Nie powiem, gdzie cię mam. No i co? Tutaj jakby w prawym dolnym rogu mamy swój score. Wiem, że to wygląda jak złoto, bo to w sumie jest złoto, ale to złoto jakby równa się ilości skora. Dobra, boost pad albo health pad. Polecam brać, jeżeli robicie właśnie AFK bazę, to bierzcie health pada, bo wtedy, no jak na nim staniecie, to po prostu was leczy, tak? No, health pad, no sama nazwa tak wskazuje, nie? Dobra. Szybko się ekspię. Dobra, nie, wiecie co? Ja się wyekspię i za chwilę do was wracam, bo to nie będzie miało trochę sensu. No dobra, już jestem trochę wyekspiony. No i tutaj chciałem pokazać, że tak macie do wyboru Amber właśnie, Diamond i Emerald. Nie wiem, to już nie ma znaczenia, co wybierzecie, to już zależy od gustu. Mi się najbardziej podoba Emerald, no i tak samo jest z Windmillami, tak? A weźmy sobie pomarańczowe, bo czemu by nie. No i tak naprawdę już nic wam więcej nie potrzeba, już jesteście gotowi na budowanie AFK bazy. To nieważne, po co mi było. <laughs> No, po prostu trzeba zniszczyć. No i teraz jak zbudować AFK bazę, nie? Się spytacie. A i w ogóle w międzyczasie oswoiłem Winter Wolfa, Foxa. Więc... Nie, Wolfa, to jest chyba Winter Wolf.
Więc, no. Dobra, teraz tak. Tego wilka trzeba przesunąć. Pierwsze co robimy, stawiamy windmille. Na przykład tu, na przykład tu i na przykład tu, na przykład tu. Oczywiście maksymalnie możemy położyć tylko 5 windmilli. Jakbyśmy mogli nieograniczenie wiele, to byśmy <clears throat> takie tutaj HS robili. Ale nie, można maksymalnie 5. Wykopmy sobie to, bo to nam będzie przeszkadzało raczej. A, wręcz jeszcze mam. A, weźmy sobie takiego zielonego. Dobra. No i właśnie wręcz jest nam potrzebny po prostu, żeby naprawiać. Nie? No wręcz, no logiczne, nie? Dobra. Co teraz? Nie, ty tam zostań. I budujemy bazę. Oczywiście walle są... A nie, to już chyba widzieliście, że walle można robić lepsze niż drewniane, ale mi się nie chce. Dobra, zróbmy sobie tak. Pierwszą warstwę spajków. Okej. Też trzeba będzie wykosić, niestety. Grzybki nam w ogóle jedzenie dają, nie wiem, czy mówiłem, chyba nie. <clears throat> No, lagi, lagi. Nie laguj, proszę. Komputerze. No, takie spajki w sumie można. Pyk. Pyk. O, idealnie. No i teraz walle. Oczywiście ograniczenie też mamy z wallami, ze spajkami. Spajki 15, a walle 50. No, więc tak. Tak to bywa. No, zbudujemy sobie tak trzywarstwową, myślę, że bazę. Żeby. No, no, no. Żeby się nie przebili, no tak, no Jezus. Słowa mi brakowało. W sensie dwie warstwy walli i jedną warstwę spajków, nie? Coś takiego.
Tak, i tu w sumie możemy coś takiego jeszcze zrobić. Nie. A, przeciśniemy się, okej. No to tu też coś takiego można zrobić, na przykład o tak. Wtedy jak będą bili, bo te wole trzeba, wole, drzwi trzeba zabezpieczać. Dobra, myślę, że jeszcze jedną warstwę. A, Hildpada sobie postawmy. 1 na 1. Co? Co? Okej. Nawet nie wiedziałem. Dobra, powiedzmy, że go tam wstawiałem, okej. Tak. W tej wersji się trzymajmy. <gasps> Pająk! Nie lubię pająków tak naprawdę. Ale... One są agresywne. Okej, nie wiedziałem. Nie wiedziałem, od kiedy pająki są większe od ludzi, nie? To też takie cenna uwaga, nie? Dobra. Budujemy dalej, budujemy dalej. Za chwilę musimy iść tam rozwalić tego Hildpada. I myślę, że będziemy kończyć. Raczej jak w awcze to wam nie będę pokazywał, bo po co? Nie. Nie wiem, kogo to w ogóle interesuje. Interesuje was, jak zrobić HS-a. No to już wiecie w sumie. Aha, jeszcze jak dobiję 20... Nie, no dobiję na pewno. Jak dobiję 20k, to kupimy sobie Windmill Hata. Za chwilę wam tam pokażę jak, co, gdzie, dlaczego, z czym. Czemu ty to rozwalasz? Nie rozumiem. ADHD masz. Dobra. A tu w sumie możemy jeszcze drzwi postawić, czemu by nie. No i w sumie baza już jest gotowa. Taka niewielka, ale jest. Ciasne, ale własne, jak to mówię. Dobra, gdzie my mamy mapę, jakby ktoś się pytał, odpalamy przez kliknięcie M, nie? Na klawiaturze oczywiście. Dobra. Lecimy, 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 lecimy. O, nie topesz. I coś się zbagowało. No pięknie! Winter Fox, Winter Wolf, przepraszam, i nie topesz. Super, super. Kurde.
No kurde. Pająki bym miał. A widzieliście, że na pająkach da się jeździć? Przynajmniej w tej grze. No i nie ma już więcej pająków. Tu jest hit. Dobra. Chociaż nie wiem, po co mi te zwierzęta, jak i tak ich nie będę expił za bardzo. Żeby te zwierzęta rosły, to trzeba zabijać inne zwierzęta. Taki trochę paradoks. Czy białe pająki też są agresywne? Zakładam, że tak. Tak, są agresywne. Kto by się spodziewał? W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy widzieliście kiedyś na żywo białego pająka, bo ja nigdy. Dobra. Ty chodź ze mną. Idziemy już do bazy. Myślę, że gdzie jest ta baza, tam jest ta baza. Koło bossa. Super. Super. No już i tak się noc kończy. Dobra, tu jesteśmy. Nie topesz. Czy ty możesz wejść do bazy? Możesz. Chodź tędy, tędy, tędy. Chodź, chodź. Nie, dobra, nie. Nie, bo ty jesteś za głupi na to. Niech Fox wejdzie, czekaj. To jest wilk, nie Fox. Dobra. Chodź tu. Nie baw się z nim, ja go załatwię. Super. Ty chodź tu. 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 Patrz, jaki nieusłuchany. No nie, nie mów, że się nie przeciśniesz, ty grubasie jeden. A dobra, mamy już 20k. Co z tym? Polecam wam kupić sobie to Windmill Hat. Co to jest?
O! I dalej jakiś kapelusz. Dobra, polecam wam kupić to, bo to wam daje to, że szybciej jakby wam skor rośnie. Plus jeszcze jak wam zostało, to kupujemy to. Nie. Nie to. To. Wtedy macie większą szansę, że stamujecie jakieś zwierzę. Coś takiego. To co? To było na tyle. Ja się z wami żegnam. Napiszę wam jeszcze w opisie, ile tam skora dobiłem. No i co? Do usłyszenia i cześć.